Cześć, witam was, ja Vuhaj oraz Szczur Stefan. Jest to unboxing z Sniper Ghost Warrior 2. Podejście drugie. <laughs> Dobra, może sprawdźmy na początku, jak wygląda pudełko. Jest to typowy kartonowe pudło. Pudło z napisami z tyłu, z napisami po boku razem z zawartością bonusową, czyli taką, co otrzymują ludzie, którzy zamówili sobie edycję kolekcjonerską kosztującą 119 zł czy 118 w Empiku. Tak, z drugiej strony, co jest zawarte w pudełku, dół, przód, jedziemy. Co może się nam rzucić przy otwieraniu pudełka? To, że mamy dwie szufladki. Dwie szufladki, może wyciągnę najpierw jedną. Wyciągam ją. I tutaj otrzymujemy... Już chwilę. <laughs> Otrzymujemy takie rzeczy. Pierwsza to jest książeczka z zawartością taktyczną, można tak to nazwać, dlatego że są tu różne metody na temat taktyk, które można sobie obrać w grze, ale i nie tylko, bo ponoć jest to konsultowane z jakimiś tam specjalistami od strzelania <laughs> i taktyki. Wszystko jest po angielsku napisane na śliskim papierze, bardzo ładne wszystko obrane jest w kolorki, jeżeli ktoś lubi takie rzeczy. W twardej okładce, ja to odłożę na bok. Otrzymujemy także soundtrack, który zawiera 15 utworów z gry. Jestem ciekawy, jak to brzmi. Jeszcze nie sprawdzałem. I <laughs> jak widać, była folia. Oraz książeczkę z artbookiem. Może pokażę najpierw pierwszą stronę, która ładnie wygląda. To tak wygląda. Oraz jakiś wybrany element. Ja miałem wcześniej taki bardzo ładny, ale teraz widzę, że nie chce się złapać. O, jest. To jest moim zdaniem bardzo ładna scena. Tak, jedna i druga. O, tam. Dobra. I to by się kończyło, jeżeli chodzi o tą pierwszą szufladę. Zajrzyjmy może do drugiej, moim zdaniem też ciekawej. A tak jak pierwsza. Uwaga. No kartonie, tylko nie spadł. Wow. I tutaj otrzymujemy metalowe pudełko z zawartością gry. I to jest moim zdaniem dobry zabieg, dlatego że nie otrzymujemy dwóch pudełek, czyli plastikowego oraz metalowego, gdzie wkładamy sobie płytę, tak jak to było w przypadku innej gry, takiej jak... Zapomniałem już nawet. Ale mam parę... O, Medal of Honor. Tak, przypomniało mi się. Ja otwieram już pudełko, albo najpierw pokażę wam. To wygląda tak. Z drugiej strony. Wygląda to tak. Bardzo ładne pudełko. Otwieram je.
I tutaj jest karteczka, gdzie jest DLC dla osób, które sobie zamówiły to. To wygląda tak. Bardzo ładnie. Tutaj jest DLC do wykorzystania do 2015 roku, do grudnia aż. Więc ciekawe, ciekawe. Oraz książeczka z instrukcją. Wygląda to tak, jest to ile stron? No kilka, kilka, powiedzmy sobie, że kilka. Z opisem interfejsu na przykład, jakiejś tam obsługi gry ogólnie, jakiś opisu trybów w grze. Takie rzeczy dla osób, które, nie wiem, może mają pierwszy kontakt z grą. No, wszystko jest szare i śliskie. Oraz zawiera tutaj jedną płytę. Tak, jedna płyta z grą. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Dziękuję też Stefan. Na razie.